Matka miała trzy córki. Ponieważ była wścibska, za każdym razem na ślubie prosiła każdą z nich, żeby napisała do niej o życiu płciowym. Pierwsza z córek napisała list zaraz na drugi dzień po ślubie. W liście było tylko jedno słowo – Nescafe. Zdziwiona matka w końcu znalazła reklamę w gazecie Nescafe, satysfakcja do ostatniej kropli. I była szczęśliwa, że córka tak wspaniale trafiła. Druga z córek napisała dopiero tydzień po ślubie. W liście było słowo Marlboro. Matka nauczona doświadczeniem poszukała reklamy w gazetach. Znalazła zdanie Marlboro, extra long, king size. I znowu była szczęśliwa. Trzecia córka napisała dopiero po 4 tygodniach. W liście było napisane British Airways. Matka przeglądała gazety, nie mogąc się doczekać poznania prawdziwej treści listu, aż w końcu znalazła. W reklamie było napisane British Airways. 3 razy dziennie, 7 dni w tygodniu, w obie strony.